StudioPlotagon przedstawia serial Wilczykowie, odcinek sześćdziesiąty dziewiąty. Bandyci wkradają się do domu Wilczykowskich w nocy i okradną telefon Paulinie oraz Paulina przez to płacze. A prośbę do tego odcinka wysłał Kogama Patyk.
To tutaj, dom Wilczykowskich. I właśnie tu będziemy coś kraść.
Zgadzam się z tobą, kolego. To co, wchodzimy?
Pewnie, że wchodzimy. No więc, wejdźmy do środka. Dobra, a teraz posłuchaj mnie uważnie. Masz wejść na górę do pokoju Pauliny i ukraść jej telefon. Dobrze.
Dobrze, potwierdzam ten pomysł. Jestem gotowy ukraść telefon Paulinie.
No to super. No więc, do dzieła.
Dobrze, a więc idziemy do pokoju Pauliny. Jestem już w pokoju Pauliny. To teraz czas ukraść jej telefon. No więc, zróbmy to. Mam już jej telefon, a teraz uciekajmy z jej pokoju. No więc, spadam stąd.
To co, masz jej telefon?
Tak, mam jej telefon.
Dobrze, a teraz uciekajmy z tego domu. Chodźmy.
Już idę. Rankiem.
Mamy kolejny piękny dzień. Czas sprawdzić na moim telefonie, która jest godzina. No więc, sprawdzam. Zaraz, a gdzie jest mój telefon? Byłam pewna, że położyłam mój telefon na szafce, kiedy poszłam spać, a teraz zniknął. Muszę powiedzieć to mamie. Mamo, muszę ci coś powiedzieć.
Oczywiście, Paulina, a co takiego chcesz mi powiedzieć?
Ktoś w nocy ukradł mój telefon. Wczoraj położyłam mój telefon na szafce, no a teraz już go nie ma. Nie wiem, co teraz mam robić.
Nie płacz, Paulina, to na pewno bandyci ukradli twój telefon. Zaraz wezwę policję i na pewno złapią tych bandytów. Spokojnie, wszystko będzie w porządku.
Dzięki, mamo. Jesteś bardzo pomocna.
Nie ma sprawy, a teraz czas zadzwonić na policję do tych bandytów. No więc dzwonię.
Tymczasem u bandytów.
Ale fajnie, że ukradliśmy telefon Paulinie. Nie sądzisz?
Tak, też tak sądzę.
O nie, to policja. Uciekajmy stąd. Prędko.
Nie tak szybko. Wy dwaj nigdzie stąd nie uciekniecie. Jesteście aresztowani za włamanie do domu Wilczykowskich oraz kradnięcie telefonu Pauliny.
Ale panie władzo, pozwól nam jakoś to wytłumaczyć. Nie zrobiliśmy tego specjalnie.
Dobra, dobra. Wyjaśnimy to wszystko w komisariacie. A teraz obydwaj do radiowozu. Już.
No nie, daliśmy się złapać.
Później, kiedy policjant Karol zaprowadził dwóch bandytów do radiowozu, poprosił ich, aby dali mu telefon Pauliny do zwrotu. Potem policjant Karol zaprowadził bandytów pod komisariat i natychmiast ruszał dalej. Kiedy policjant Karol dotarł do domu Wilczykowskich. Proszę bardzo, Paulina, oto twój telefon.
Dziękuję bardzo, panie policjancie.
Do usług. Ja niestety muszę już jechać. Muszę pogadać z tymi bandytami. Do widzenia.
Do widzenia, panie policjancie.
No i co, Paulina? Odzyskałaś swój telefon z powrotem.
Tak, mamo, odzyskałam z powrotem mój telefon.
No to się bardzo cieszę. A teraz chodź do kuchni. Zrobiłam drugie śniadanie.
Już idę, mamo.
Koniec odcinka sześćdziesiątego dziewiątego. W następnym odcinku Jakub, Aleksandra i Paulina bawią się w chowanego.